Halo?
Halo?
Odzwaniała pani do mnie?
Tak, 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 w sprawie tego wózka.
E, no to jeszcze raz się przedstawię. Jestem Mariusz Trynkiewicz, pani. E, chciałbym dzisiaj obejrzeć ten wózeczek, najlepiej w parku, wie pani. Dzieci, psy. Takie moje...
Ale wie pan co, ja nie, nie mam jak panu dostarczyć tego wózka do parku.
A, to nie bardzo.
No, jakby pan mógł przyjść do mnie i zobaczyć, bo ja mam dwójkę małych dzieci, to ja nie mam za bardzo jak z jednym wózkiem i z drugim dojść do, do parku.
Dzieci pani ma?
No mam.
To z chęcią przyjdę.
To wieczorem ja może dam panu znać wieczorem, jak będę w domku i można przyjść sobie obejrzeć, dobrze?
No dobrze, jak będę spać, to jeszcze lepiej. Nie będę ich budził.
Dobrze, to ja wieczorem dam znać, o której może pan przyjść i sobie zobaczyć ten wózek, dobrze?
No, no dobrze, no dobrze. Do widzenia jeszcze raz. Wieczorkiem odzwonię do pani.
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
Bailando, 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 oye mío, llenando el vacío, subiendo y bajando.
Słucham.
E, dzień dobry, już jestem pod pańską bramą.
Tak?
E, wyjdzie pan, ja obejrzę ten rozrzutnik i ten, może go kupiłbym go dzisiaj, mam pieniążki przy sobie, tam około dziesięć tysięcy, to nie ma problemu.
Mhm, dobra.
Do, to wyjdzie pan?
No.
No dobrze, ja już dojeżdżam. Pięć minutek pan postoi, ja już ten, bo już mam tu adres pana zapisany na kartce, tylko dojadę i...
Mhm. Ciekawe chyba w tym, skąd adres?
Z RedTube, proszę pana.
Aha, no dobra. Fajny film, podobał się?
Tak, e, dziękuję, będzie pan w internecie.
Dobra. Jak się nie umiesz wysłowić, to nie dzwoń.
Dobrze, dziękuję, proszę pozdrowić żonę.
Podlaskie Centrum Opiekunek, słucham?
E, dzień dobry, dodzwoniłem się do opiekunki.
E, to znaczy, no dodzwoni się pan do Podlaskiego Centrum Opiekunek.
Aha, to bo bym potrzebował pomocy nad starszą osobą.
Rozumiem, że pan szuka opiekunki do osoby starszej, tak?
Tak.
Mhm, a gdzie to by było?
W Bydgoszczy.
Dobrze. E, w takim razie e, ja już tutaj postaram się przekazać telefon e, osobie kompetentnej, także proszę dać mi chwilę, dobrze?
Dobrze.
Dzień dobry, Kinga Koronkiewicz, słucham.
Halo?
Halo?
Czy pan mnie słyszy? Dzień dobry.
Tak, słyszę panią.
Mhm.
A, a pani, a pani, a pani mnie słyszy?
E, w czym mogę pomóc? Tak, słyszę, jest jakiś pogłos, chyba pan jest na zestawie, znaczy ja jestem na zestawie chyba głośno mówiącym, tak?
Tak.
Mhm. Szuka pan opiekunki, z tego co mi tutaj przekazały dziewczyny.
Tak, tak.
Proszę powiedzieć, kto potrzebuje opieki? Kobieta, mężczyzna, jakie schorzenie jest?
E, e, to potrzebuje moja żona, e, lat ma dwadzieścia siedem e, i ostatnio się puszcza i wie pani, chciałbym e, przeprowadzić na nią opiekę, bo e, nie jestem pewny, czy mnie nie zdradza.
Mhm, rozumiem, czy to jest kawał? Dziękuję w takim razie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia, będzie pani w telewizji. Dzień dobry.
Dzień dobry, serwisu.
E, z tej strony Mariusz Trynkiewicz. E, pani jest opiekunką, tak?
No, ja jestem... No, czego pan oczekuje, proszę powiedzieć, i czego pan potrzebuje w tym momencie?
E, ja potrzebuję e, popilnować starszą panią.
A pan chce popilnować starszą panią?
Nie, chcę, żeby pani popilnowała starszą panią.
No ja to się nie uda, natomiast opiekunki nasze mogą to robić. E, dobrze, pan potrzebuje zatrudnić opiekunkę do osoby starszej.
Tak.
Dobrze. A skąd pan dzwoni, z jakiego miasta?
Z Krakowa.
Mhm. A cóż się tej starszej osobie dzieje, że wymaga opieki?
E, po prostu doj- e, mam pracę i dojeżdżam do pracy i nie mam czasu się opiekować.
No rozumiem. E, ale ta pani, pani czy pan? Nie wiem.
E, pani.
Pani to jest? Pan?
Pani.
Pani, pani. Pani jest osobą leżącą, czy pani jest osobą chodzącą?
Latającą.
Ach, latającą. No to świetnie. Yy, dobrze. Yy, jakiej opieki pani wymaga w takim razie?
E, latania.
Mhm. Świetnie. To niestety nie latamy.
Halo?
Tak? My, proszę pana, nie latamy.
To jeszcze raz panią pozdrawiam. Z tej strony Mariusz Trynkiewicz. Do widzenia.
Słucham?
Dzień dobry, pani jest opiekunką?
Yy, tak, tak, zamieszczałam ogłoszenie.
E, bo ja mam właśnie dla pani nietypową sprawę.
Tak? Wie pan co, bo ja jestem teraz na ulicy, musiałam na bok przejść, żeby...
E, popi-
Tak?
e, pani popilnowałaby mi pani żony tak na trzy godzinki?
Żony?
Tak.
I to by było w jakie dni? To codziennie?
Yy, prawie codziennie, tak od czwartku do soboty.
I na ile godzin? Na trzy, tak? Od, od której godziny?
Tak, tak.
Które proszę pana godziny? To znaczy tak ranne godziny, czy
No najlepiej, żeby były ranne. Tak szósta.
na szóstą?
Mhm.
Kurczę, no na szóstą to nie bardzo, wie pan, bo to dzieciaka też zaprowadzić do szkoły, znaczy do przedszkola.
A no to... A na którą pani może?
Mówi pan to tak na, na siódmą trzydzieści to tak naj, najwcześniej.
No, a no to może być w sumie.
Tak?
Tak. A ile by pani chciała za to?
Za godzinę?
No.
No to no, no wiem, opiekunki zazwyczaj od ośmiu wzwyż, prawda, te stawki.
No. To ja pani dam z piętnaście tam.
A pan sobie chyba jakieś żarty robi teraz.
Dlaczego?
Ktoś, bo kiedyś ktoś już dzwonił na ten, z tego numeru i nie wiem, czy to...
Nie no, ja dopiero teraz e, właśnie znalazłem pani numer na O L X i właśnie dzwonię do pani.
A proszę pana, a żona to jest jakaś niepełnosprawna, czy to jest osoba chora, czy...
E, ma dwadzieścia sześć lat, proszę pani, e, puszcza się i, i właśnie chcieliśmy panią poprosić, bo pani będzie występować w internecie.
Halo?
Dzień dobry pani Zosiu, z tej strony Mariusz, y, Mariusz Trynkiewicz i chciałem się dopytać, co w związku z tym wózkiem?
Dzień dobry. Proszę?
Y, co w związku z tym wózkiem?
Wózkiem?
Tak, y, co pani sprzedaje?
Halo, ja nic nie słyszę.
Tak, co pani, co pani sprzedaje ten wózek?
Halo?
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 Słyszy mnie pan?
E, teraz tak. E,
O tak, słucham, proszę mówić.
e, co w związku z tym wózkiem, co pani sprzedaje? Za ile by pani go na przykład oddała?
Cześć. trzysta pięćdziesiąt można zabierać.
E, a można gdzieś podjechać, e, może pani podjechać z tym wózkiem do jakiegoś parku, bo tam wie pani dzieci, e, no moje rejony, proszę pani.
A gdzie pan mieszka?
E, a pani powie dokładny adres, to może dzisiaj bym wpadł jeszcze.
Legnica Henryka Pobożnego ja mieszkam.
A no to na tym samym osiedlu, proszę pani.
Mhm.
E, to może pani podejść do tego e, placu zabaw tutaj?
Jezu, ja średnio pana słyszę. Czy ja mogę oddzwonić dzisiaj za pół godzinki, bo jestem w mieście koło ulicy i chyba się nie dogadamy. Tak, ja bym za pół godzinki oddzwoniła, dobrze?
No dobrze.
Dobrze? Bo ja średnio słyszę.
No to do widzenia. Jeszcze raz z tej strony Mariusz Trynkiewicz.
Tak, słucham.
To jeszcze raz ja... Gdzie pan jest?
A miał pan stać przy bramą. No pan już mi podał adres.
No to już wychodzę, jaki problem.
No dobrze, no to pan idzie.
Dobra.
Taki zielony samochód z przyczepką.
Mhm.
Dobrze, to pan wyjdzie.
Nie widać nic.
Pan wyjdzie za bramę.
No jestem za bramą, nie ma nikogo.
A y, który pan ma numer domu?
trzydzieści dziewięć.
A, ja jestem po dwadzieścia trzy.
A.
To pan poczeka.
Jeszcze kawałek.
Je, jeszcze, jeszcze kawałek.
Mhm.
No dobrze, to ja zaraz dzwonię, bo nie można kierować y, y, rozmawiając.
Dobra.
Dobra, na razie.
Wiesz, jakby się umieli.
Relatywizmem z pięćdziesiątego trzeciego roku.
Zobacz.
Popatrzcie tutaj na te schody, gdzie prowadzą, dokąd wychodzą, skąd.
Donikąd.
Bo możecie się pobawić tutaj.
Okej.
I
Zaszaronego dzwonisz?
Nie.
Tak?
Nie działa.
Nie działa?
Nie.
Kratka trzydzieści jeden, kratka.
Albo wtedy w ogóle nie mogę dzwonić.
Proszę pani, mogę zadzwonić? Na chwilkę tylko.
Bo mama do niego dzwoni.
żebyście się nie nudzili, to możecie się pobawić tego trupa doskonale.
Dobra, ci...
Bawiliście się?
Tak, tylko cicho trzeba siedzieć.
Piszecie jeden wyraz, zakręcacie kartką i dalej, dalej piszecie.
Zobacz.
No dobrze, będziemy już cicho, tylko pani nie rozmawia. Szukaj.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie tego kota.
Tak? Słucham?
Jestem w żałobie, proszę pani. Właśnie otrułem kota.